31 grudzień 2023. Ostatni uziemiany w tym roku. Nie ma śnieżku. Ptaszki śpiewają. Trawka zielona. Czyli idzie wiosna. <laughs> Wiosna radosna. Także życzę nam wszystkim szczęśliwego zakończenia tego wspaniałego starego roku. I życzę nam wszystkim, aby ten następny, nowy 2024 był nieco lepszy. Oby o połowę ludzi więcej było szczęśliwych na tym świecie. A przede wszystkim nauczmy się cieszyć sobą. Kochajmy siebie, co równa się z dbaniem o siebie, nie tylko wizerunku, ale przede wszystkim umysł i wnętrze, czyli nasze ciało. Dbajmy o to, żeby byliśmy zdrowi, bo to jest najważniejsze. Jeżeli jest choroba, człowiek jest nieszczęśliwy, więc zadbajmy o swoje szczęście. Każdego dnia o jedno więcej. Coś dla siebie zróbmy każdego dnia. Nie grać w gry, czy patrzeć w telewizor, czy na jakiś film, ale dla siebie, dla swojego umysłu i dla swojego ciała. Dla siebie, wyłącznie dla siebie. Bez nakazów, bez zakazów. Dla siebie to, co chcemy, to, co potrzebujemy, to, co nasz umysł i nasze ciało potrzebuje. Tego nam szczerze życzę. Zrozumienia siebie i dbania o siebie każdego dnia bardziej. Wszystkiego najlepszego w nowym, nadchodzącym 2024 roku. Hip, hip, hurra!